Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Taki odcinek troszkę bogatszy, specjalny na tysiąc subskrypcji, które mi stuknęło. Yy, przygotowałam cztery zdrapeczki po pięć złotych. Mam dużo kasy, fast cash, plaster miodu i pieniędzy jak lodu. Mam trzy zdrapki za dyszkę, magnetyczne pięć, starożytny skarb i płynne złoto, mega linię za dwadzieścia i dwie zdrapki za trzydzieści, wielką krzyżówkę i pełny portfel. Nic nie naddrapałam. W miarę tam postaram się jak najszybciej, żeby tak zdrapać. No i zaczynamy od pieniędzy jak lodu. Ostatnio fajnie sypnęła, tak nie wiedziałam, co mam w ogóle wybrać. No i padło na taki zestaw za sto trzydzieści złotych. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. czterdzieści trzy, a zdrapka z numerem dziewiętnastym, czterdzieści trzy, dwanaście, czternaście i dziewiętnaście. Tu oczywiście standardowo pozdrawiam Madzie z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Zaglądajcie do niej. Myślę, że jej będzie bardzo miło. I zaczynamy. dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia trzy też nie ma, trzynaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem na razie pusto. Druga strona dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery i dwadzieścia dziewięć. No nie tym razem. Mamy E K. Na chwilkę musiałam przerwać. Czyli tu mamy zdrapkę przegraną. Dobrze, weźmiemy sobie jeszcze tego fast cash z numerem mam piątym. I tutaj jest tak, korona, uśmiech, klucz, szukamy monet, serduszko, to są, to jest dla Was, yy, drodzy widzowie, za subskrypcję, za komentarze, za wszystkie tam lajki. Tu mamy worek, nie ma worka, czyli też jest przegrana. No nieciekawie. Nieciekawie się zaczyna, to zróbmy to magnetyczne pięć z numerem siedemnastym. I tu po prostu szukamy piątki. trzy, sześć, o, jest piąteczka. No to już nie będzie zera, może troszkę przybliżę. No tak słabo widać. osiem, jeden, jeden, dwa. Dalej cztery, trzy, dwa, osiem, sześć, dziewięć, dwa, osiem, cztery, sześć, dziewięć, trzy i jeden. A piąteczka daje dyszkę. Tak jest. Jest dyszka, powinno być S. Zgadza się. Dobra, jest dycha odzyskana. Widać, widać. No dobra, patrzymy, dużo kasy z numerem czterdziestym ósmym. dwadzieścia dwa, szesnaście, dwadzieścia osiem, osiem albo plik. Takich będziemy szukać. Jest dwadzieścia cztery, sześć, trzydzieści, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, czternaście, dwadzieścia trzy, siedemnaście, trzydzieści trzy i trzydzieści sześć. Przestała mnie ta zdrapka lubić. Ok, starożytny skarb mam z numerem siódmym. Szukamy trzech takich samych symboli albo, i, albo bonusu czterech. Mamy dwa razy papirus, ibis, sfinks, czyli nie ma. Piramida, winogrono, sfinks, bonusu też już nie ma. Hełm, łuk, łuk i harfa. Dobra, gra czwarta. Winogrono, hełm, harfa, ibis, słońce. Kolejna gra. Mamy szansę. Nie ma. Dwa razy Kleo. Skrzynia, słońce, ibis, skrzynia i wielbłąd. Faraon, dzban, dzban, palma i statek. No to to dzisiaj niestety nie dała nic. Plaster miodu mam z numerkiem czterdziestym ósmym. Też szukamy trzech identycznych symboli. To już nie będzie. Korona, kończyna, skrzynia, drzewko, diament, moneta. Tu są różne. Sztabka, dwa razy plaster, no niestety. Gra piąta.
Nie ma. Tutaj też nie ma. I gra siódma. Niestety. Powinna być pszczółka, są wiśnie. Dobra, czyli nie ma. Płynne złoto z numerem dwudziestym. I tu szukamy wygrywających liczb. dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden i sześć. A moje liczby to... O, zaczynamy złotkiem, a złoto nam daje podwójną dziewięć. Tutaj już nie ma. trzydzieści cztery, nie mam takiej. dwadzieścia siedem też nie mam. trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy nie ma. jeden, jedenaście, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy nie ma. dwadzieścia dwa, siedemnaście, pięć, siedem, trzydzieści dziewięć i tu jest jeszcze rządek jeden, dziewiętnaście, cztery, dwanaście, trzynaście oraz dwadzieścia dziewięć, a złotko nam daje dyszkę, mnożymy razy dwa, jest dwadzieścia. Tu mamy literki D, powinno się zgadzać. No dobrze, to zacznijmy sobie megalinię. Mam z numerem jedenastym. O, tu nie powiedziałam, płynne złoto było z numerem dwudziestym. Szukamy serce i yy, prezent. Nie szukamy, tylko zaznaczamy. Tutaj mam prezent. Tutaj dwa razy prezent i tu jest jeszcze prezent. No, serduszka nie widziałam albo nie ma. No to kolejne dwa symbole, arbuz i zegar. Tu mam arbuz. Tu są dwa zegary.
I kolejny zegar. I tu jest jeszcze zegar. Ok, to tyle. Dobrze, następne dwa symbole to kłódka i szminka. Tu mam szminkę. Jest też tutaj. Tutaj jest kłódka i szminka. Dobrze, kolejne dwa to moneta i ananas. Tu mam dwie monety. Jest ananas i już przegapiłam prezent. No okej, chyba wszystko. Następne dwa to żółw oraz flaming. Jest tutaj żółwik. Tutaj jest żółw. I są kolejne dwa. No flamingów chyba nie było. Nie chyba, a na pewno. Dzwon i łódź. Jest dzwon. I tutaj kolejny. Co tam dalej? Tutaj jeszcze dzwony. Dwa razy. Łodzi nie widzę. Następne dwa symbole to aparat i klucz. Czyli foto tutaj jest kolejne i kolejne. Tutaj jest foto.
I fota tu. Klucza nie ma. Dobra. Teraz motyl i popcorn. Motylek, to widzę. Tu są popcorny dwa. I tutaj. I to dwa razy. No dobra. Kolejne dwa symbole to cytryna i rower. Mam tutaj cytrynkę. Tutaj jest też rower, cytryna. I tutaj kolejne. Mhm. Następna. I tu jest jeszcze jedna. I dalej korona oraz tęcza. Tęczy nie widziałam, ale korona jest tu. I tu. I to tyle. Dobra. Dalej wiśnie i kokos. Są tutaj wiśnie u góry. Tutaj jest kokos. I jeszcze jedna wiśnia. I dalej liść oraz pierścień. Tak, tutaj jest liść. Tutaj. Dobrze, następne dwa to naszyjnik i biedronka. Naszyjnik jest. I tutaj jest kolejny. Wszystko. Ostatnie dwa symbole to słońce i sakwa. Słońca to na pewno nie ma. Sakwa jest tu i tutaj. I kolejna. No ale nic tutaj nie. Mam biedronka. Jednak była. Tu mam sakwę, ale nie było gwiazdy. Zaraz jeszcze sprawdzę. Tu jest sakwa, tu jest sakwa.
Piłki nie było, ta gwiazda, nie, gwiazdy nie było. W bonusie jest świnka, także nie ma. Linie dziś przegrane. Dobra, no to zróbmy sobie portfel z numerem piątym. I sprawdzamy tutaj. No, zaczniemy od tej ostatniej gry. Jest pięćdziesiąt tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy, sześćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt, tutaj mamy dwa miliony, trzydzieści, pięćset, sto i sto pięćdziesiąt. Dobra, to nie ma. Karty dwa razy takie same, tu są różne. Tu też są dwie sztabki, no to jest wygrana. Walizka i sztabka. Diament, walizka. Tutaj dwa różne, dwa różne i tu też dwa różne. Dobra, ale jest wygrana, także jeszcze sobie tą stronę sprawdzimy. No dobra, tu mamy ustawione już teraz dwadzieścia dziewięć, piętnaście, osiem oraz dwadzieścia albo korony. Szukamy. Mam pięć, dwadzieścia siedem, szesnaście, dwadzieścia osiem, dziesięć, trzydzieści cztery, cztery, dwadzieścia. Jest druga wygrana. dwadzieścia dwa, jeden, czternaście, siedemnaście, dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, dwa, dwanaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy.
Ok, to co pierwsze sprawdzamy? A tutaj zobaczmy tą dwudziestkę. Jest trzydzieści, czy tak, trzydzieści złotych pod dwudziestką. No to tutaj złotko też musi dać trzydzieści. Tak jest. Jest sześćdziesiąt złotych. Literka E. Nie pamiętam, ale jest jeszcze jedna, także musi się zgadzać. Dobra, to do wygranych. I ostatnia krzyżóweczka mam z numerem dziesiątym. I może tak sobie tutaj będzie wszystko widać. No dobra. Pierwsze literki dwie jest U oraz M. Tu jest szybkie naostrzenie drapaka. U i M miało być. Tutaj jest. Tutaj. Mhm. Dobra. W bonusie jest U. M nie widzę. No a tutaj na tej czerwonej jeszcze M. Tutaj jest U. Jest M. M. Mm. Dobrze. Kolejne dwa, dwie literki Z oraz J. Zrobimy sobie tutaj bonus. Jest Z i na czerwonej tu jest Z. Dobrze, chyba wszystkie. Jak coś, to tam znajdę, dodrapię później. E, Tutaj jest Z. Tutaj jest J, Z.
No, tyle. Tyle widziałam. Teraz literka H oraz E. No to nie za ciekawe te literki. Tu jest E, tu jest tu jest H, Y, tutaj kolejny H. Dobrze, a zróbmy tu. No nie ma więcej. Litera K oraz D. I tu na drugiej stronie mam odjazd. Hmm, tu jest O Z niezdrapane. Tutaj kawa. Tu jest K. Jest D. Jest kolejny D. Tutaj D. Mm. Dobrze. Następne dwie literki E oraz G. Tutaj mam, tu jest G. Na tamtych chyba wszystkie. No to tutaj teraz na zielonej. No dobrze, nie widzę. Najwyżej coś tam później dodrapię. C oraz R. I tak w bonusie R jest tu, jest tu i tu. Tu mam C, o, D zapomniałam. Mamy słowo duch. Tu jest C.
C i R. Hmm. Tu jest R, tutaj. Dobra, to tyle. I teraz na drugiej R. Tutaj C. Tak trochę będzie nieładnie zdrapana, bo szybko. No ale wybaczcie, no nie chcę też, żeby za długo trwało. I tak będzie długo, ale... Mm-hmm. No dobrze. Kolejne dwie. B oraz I. I jest I w bonusie. Tu mam I, B, I, B. Jest tutaj. Jeszcze tu. Tutaj B. Dobrze. I tutaj B. No i to na tyle. Dobrze, kolejna literka. Mam P oraz T. P jest tu, T, przepraszam, no P nie ma. I już bonusu też N nie będzie. Po bonusie widać. Tu jest P. Było J. No mało coś tych literek. A tutaj T. Dobrze, ostatnie dwie literki. Mamy L. W bonusie nie ma. Jest tutaj. No tak słabo coś, bo zostaje się jedna literka. No tutaj nie mam żadnego słowa. No dobra, ostatnia literka jest to O. O jest w bonusie. Tutaj.
I blok. Tworzy się drugie słowo, ale to jest, są tylko dwa, także jest za mało. A na zielonej, o przepraszam, bo uciekło i nie, nie spojrzałam, nie widzieliście. Jest tutaj, jest tu, tu mam pierwsze słowo por, tu jest o, kolejne, drugie słowo ocet, ale musi być pięć, trzecie, czwarte, no i co? Tylko cztery. Tu jest jeszcze N, y, O. Właśnie tego N zabrakło. Y, A, N, S. Dobra, nie przedłużamy. Krzyżówka wychodzi na to, że jest przegrana. To była stówka. I sprawdzamy, gdzie te literki. Tutaj są G M. No dobra. To tu mamy te przegrane zdrapki. No kilka jest. Ale i tak nie jest chyba źle. Mam sześćdziesiąt złotych w pełnym portfelu. dwadzieścia złotych jest w płynne złoto i dyszka w magnetyczne pięć, także dziewięćdziesiąt złotych na sto trzydzieści, czyli czterdzieści złotych w plecy. No ale myślę, że na taki większy zdraping, jak się tak kupuje, to jednak jest to ryzyko. Także myślę, że i tak nie wyszło źle. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji dalszych i zapraszam też na kolejne odcinki. Pa!